Dlaczego największe gwiazdy kina sztuk walki unikały pracy z Bruce'em Lee? Prawda może cię zaskoczyć. To historia, w której Chuck Norris w wieku 85 lat wreszcie ujawnia sekrety ukrywane przez dekady. Spotkanie dwóch legend zmieniło na zawsze oblicze sztuk walki na Zachodzie, ale cena tej przemiany była wysoka. Zanim wejdziesz głębiej w tę opowieść, weź oddech, odpręż ramiona i przygotuj się na podróż w czasie. Bruce naprawdę wyprzedzał swoje czasy. Zadzwonił do mnie i powiedział: wiesz, chcę zrobić film z pojedynkiem, który wszyscy zapamiętają, zatytułowany Powrót Smoka. Czy przyjedziesz? Był najbardziej nieustraszonym nazwiskiem w świecie sztuk walki, człowiekiem, który potrafił zatrzymać atak jednym ruchem. Ale za legendarną obecnością Bruce'a Lee na ekranie kryła się zaskakująca prawda. Gdy ludzie widzieli go wykonującego kopnięcia obrotowe albo błyskawiczne kopnięcia boczne w twarz, jedyne co mogli wydusić to wow. Spotkanie legend miało miejsce latem 1966 roku w tętniących życiem, ale zamkniętych kręgach elit sztuk walki w Los Angeles. Chuck Norris, cichy, lecz nieustępliwy mistrz karate, miał już na koncie liczne tytuły, w tym prestiżowe mistrzostwo zawodowe wagi średniej, które utrzymał przez 6 lat z rzędu. Bruce Lee w tym czasie stawiał pierwsze kroki w Hollywood, grając rolę Kato w serialu Green Hornet, ale w ciszy przygotowywał rewolucję, która miała odmienić globalny obraz sztuk walki. Ich pierwsze spotkanie nie było medialnym widowiskiem ani spektaklem organizowanym dla publiki. To było organiczne zetknięcie dwóch umysłów, które miały wspólnie zmienić historię. Poznali się dzięki wspólnym znajomym i od razu połączyła ich nie rywalizacja, ale ciekawość i pragnienie rozwoju. Treningi odbywały się w ciszy, z dala od kamer, w dojo, a czasem w prywatnych domach. Godziny spędzone razem były czymś więcej niż sparingiem. Były sympozjum techniki i filozofii. Norris, zakorzeniony w strukturze Tang Soo Do i amerykańskiego karate, wniósł arsenał technik wysokich kopnięć, precyzyjnych, potężnych i rzadko spotykanych w chińskich systemach. Jego kopnięcia boczne były niszczycielskie, a okrężne, szybkie i oszczędne. Bruce, wciąż kształtujący swoją filozofię Jeet Kune Do, zafascynował Norrisa płynnością ruchów i ideą adaptacji. Wymieniali się nie tylko technikami, lecz także myślami o ograniczeniach sztywnych stylów, o psychologii walki, o filozofii płynności niczym woda. Za zamkniętymi drzwiami rozmawiali jednak także o Hollywood. Już wtedy Lee zauważał, że wytwórnie spychają go na margines.
Wielu aktorów nie odpowiadało na jego zaproszenia do castingów, inni odmawiali współpracy. Producenci ograniczali go do ról, które więziły jego talent. Bruce tracił nadzieję, ale w Chucku Norrisie znalazł lojalnego przyjaciela w życiu i na ekranie. Ich spotkanie nie było rywalizacją, lecz alchemią. Rozpalili w sobie nawzajem coś, co miało zmienić historię. Gdy w 1972 roku Bruce zdecydował się całkowicie postawić na film, który sam reżyserował i w którym grał główną rolę, nie miał wątpliwości, kogo chce widzieć jako swojego przeciwnika. Tak narodziła się Droga Smoka, a pojedynek w Koloseum przeszedł do historii jako coś więcej niż walka. Był definicją nowej ery kina sztuk walki. Relacja Bruce'a Lee i Chucka Norrisa ewoluowała od przyjacielskich sparingów do czegoś znacznie głębszego, do współpracy artystycznej, która miała wyryć ich nazwiska w historii kina. Kulminacją tej drogi był film Droga Smoka, debiut reżyserski Bruce'a Lee, w którym podjął śmiałą decyzję. Obsadził Chucka Norrisa, sześciokrotnego mistrza świata w karate, w roli swojego ekranowego przeciwnika. Scena finałowa miała się rozegrać w legendarnej rzymskiej arenie, Koloseum, miejscu pełnym dramatyzmu i historii, godnym samego starcia. Ale tu granica między rzeczywistością a legendą zaczyna się zacierać. Sekwencja w Koloseum nie była legalnie zatwierdzona. Ekipa nie miała pozwoleń, nie miała siatek zabezpieczających ani marginesu błędu. Aby urzeczywistnić wizję, Lee i jego ludzie potajemnie przekupili miejscowych strażników, aby pozwolili im filmować przez zaledwie jedną godzinę, 60 cennych minut, które miały przejść do historii jako najbardziej ikoniczna scena walki w filmach sztuk walki. Zanim wejdziesz dalej w tę historię, zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki oddech, rozluźnij dłonie i pozwól oczom odpocząć. To opowieść, którą warto chłonąć uważnie. W tym krótkim, skradzionym oknie czasowym powstało coś ponadczasowego. Nie było dublerów, nie było trików, ani efektów dymnych. To, co widzisz na ekranie, wydarzyło się naprawdę. Dwaj mistrzowie testowali nie tylko granice własnych ciał, lecz także zdolność opowiadania historii poprzez ruch. Długie, nieprzerwane ujęcia pokazywały ich w pełnej krasie. Błyskawiczna szybkość Lee kontra surowa, ugruntowana siła Norrisa. Rytm starcia był nieregularny, przypominał taniec oddechu, potu i kontrolowanej przemocy, a cisza starożytnego amfiteatru tylko potęgowała każde uderzenie, każdy upadek i każde spojrzenie. Ale to, co sprawiło, że scena wryła się w pamięć, to nie była tylko fizyczność. Choreografia niosła narrację, filozoficzny ciężar, jakiego kino akcji prawie nie znało.
Postać Lee symbolizowała płynność, adaptację i filozofię wschodu. Norris uosabiał sztywność, tradycję i czystą siłę. Wraz z postępem walki Lee stopniowo rozmontowywał formę Norrisa, nie tylko fizycznie, lecz także ideologicznie, pokazując triumf elastyczności nad sztywnością, ekspresji nad mechanicznym powtarzaniem. Co jednak odróżniało to starcie od wielu innych? Wielu aktorów, którzy mieli szczęście pracować z Bruce'em Lee, odchodziło z planu wściekłych, czując się upokorzonymi. Chuck Norris przeciwnie, przegrał z uśmiechem. To właśnie dusza, a nie tylko technika sprawia, że pojedynek w drodze smoka trwa w pamięci. To nie był pusty spektakl, lecz medytacja nad walką, nagrana w arenie zbudowanej 2000 lat wcześniej dla krwawych igrzysk, a teraz wypełnionej innym rodzajem starcia, które bardziej przypominało sztukę niż przemoc. Dla Bruce'a Lee nie była to po prostu finałowa scena w filmie, to było oświadczenie. Arcydzieło, w którym filozofia spotkała się z pięścią, a kino ze sztuką walki. W Chucku Norrisie znalazł nie wroga, ale równorzędnego rywala, człowieka, który jak koloseum samym istnieniem potrafił stać naprzeciw wielkości, nawet jeśli miał upaść. Nieczęsto zdarza się, by wojownik kalibru Chucka Norrisa wyznał coś tak szczerego. Sześciokrotny, niepokonany mistrz świata, członek galerii sław sztuk walki i ikona Hollywood, przez dekady pozostawał symbolem dyscypliny. A jednak gdy pojawia się temat Bruce'a Lee, w jego głosie słychać nie rywalizację, lecz szacunek. Norris wyznał kiedyś bez wahania: gdyby chodziło o prawdziwą walkę, Bruce by mnie pokonał. To zdanie wstrząsnęło fanami na całym świecie, bo obalało całą otoczkę dumy i pewności siebie, tak charakterystyczną dla legend sztuk walki. Ale Norris nie przesadzał, mówił z doświadczenia. Pod koniec lat 60., gdy obaj dopiero wchodzili na szczyt, regularnie sparowali ze sobą. Początkowo ich style różniły się jak dzień i noc. Norris, ukształtowany przez Tang Soo Do i karate, stawiał na potężne kopnięcia, kontrolę i strukturę. Bruce, jeszcze rozwijający swoją koncepcję Jeet Kune Do, był jak nieprzewidywalny huragan, eksplozja szybkości i refleksu. Na początku mogłem go przewyższyć w kopnięciach, wspominał Norris. To była moja specjalność. Ale Bruce nie musiał wygrać pierwszej rundy. On tylko obserwował. Lee był prawdziwym uczniem. Każde starcie traktował jak lekcję. Analizował ruchy, wyłapywał luki w czasie, a potem je rozkładał, nie siłą, ale poprzez wykorzystanie atutów przeciwnika przeciwko niemu.
W ciągu kilku tygodni równowaga zaczęła się przesuwać. Lee włączał techniki Norrisa do swojego arsenału, ale z modyfikacjami. Wykorzystywał kopnięcia okrężne Norrisa jako zasłony, pułapki, fałszywe ruchy, które ukrywał za oślepiającą szybkością. To jednak nie tylko ciało Bruce'a czyniło go niepokonanym. Według Norrisa decydował jego umysł. Ostry, strategiczny, całkowicie skupiony. Bruce nie walczył, żeby zdobyć punkty, mówił Norris. Walczył, jakby od tego zależało jego życie. To podejście, walka o przetrwanie, o dominację, bez chwili zawahania, dawało mu przewagę, której większość przeciwników nie była w stanie udźwignąć. Lee nigdy nie walczył tylko z tobą. On walczył ze wszystkim, co stało na drodze do zwycięstwa. Ze strachem, bólem, ego i wszystko to rozpuszczał w ruchu. Kiedy Bruce Lee wchodził w tryb walki, różnił się od większości wojowników. Nie polegał na schematach ani gotowych planach. Nie miał sztywnego scenariusza do odgrywania. Jednego dnia przypominał boksera, następnego szermierza, a potem nagle ulicznego zabijakę. Łączył style i filozofię z niezwykłą lekkością, czyniąc się przez to niebezpiecznie nieprzewidywalnym. Norris opisywał później te starcia jako próbę sparingu z duchem, który zawsze myśli 10 kroków naprzód. Choć wielu fanów stawiało pytanie, boś kto by wygrał, prawdziwej rywalizacji między nimi nigdy nie było. W rzeczywistości darzyli się głębokim szacunkiem. Norris wystąpił u boku Lee w filmie Droga Smoka, arcydziele, które dało światu jedną z najsłynniejszych scen walki w historii kina. Ta sekwencja, nakręcona w samym sercu Rzymu, w starożytnym Koloseum, stała się symbolem, walką, o której mówi się do dziś. Jednak mimo sławy i sukcesu, Bruce Lee nigdy nie zdążył w pełni zebrać owoców swojej pracy. Dziś entuzjaści sztuk walki oddaliby wszystko za minutę sparingu ze smokiem, lecz w tamtych czasach aktorzy konsekwentnie odmawiali współpracy z nim. Podcinało to jego wpływy w Hollywood i spychało w rolę powtarzalnych, ograniczonych postaci. Bruce Lee był legendą w trakcie tworzenia, a jednak wielu odwracało się od niego. Dlaczego? Dopiero dekady po jego śmierci Chuck Norris zdecydował się odpowiedzieć na to palące pytanie. Dlaczego Hollywood bało się Bruce'a Lee? Bo mimo jego filmowego geniuszu, niezwykłej charyzmy i rewolucyjnego podejścia do sztuk walki, w branży pojawił się dziwny wzorzec. Wielu aktorów, nawet tych z dużymi nazwiskami, kategorycznie odmawiało pracy z nim. Dla postronnych mogło to wyglądać jak kwestia harmonogramu czy drobnych różnic twórczych, ale za kulisami szeptano o czymś znacznie bardziej niepokojącym. Na planie Bruce nie tylko grał. On emanował mistrzostwem. Nie musiał zabiegać o uwagę, on ją zdobywał.
Jego pewność siebie nie była sztucznie wytworzona, lecz wynikała z lat treningu, bólu i przekraczania granic ludzkiej wytrzymałości. Kiedy na ekranie pojawiała się scena chińskiego boksu, on naprawdę nim był i to właśnie przerażało innych. W przemyśle zbudowanym na iluzji Bruce Lee był niepodważalnie autentyczny. Każdy jego ruch, każde spojrzenie, każde słowo miało fundament w przeżyciu, a nie w próbie przed lustrem. On był wojownikiem, a dla aktorów, którzy przez lata tylko udawali wojowników, było to głęboko niepokojące. Jego doskonałość nie tylko przyćmiewała innych, ona ich obnażała. Za kulisami słychać było szepty, niechętne komentarze, czasem wręcz oskarżenia o fałsz. Norris otwarcie mówił: słyszałem ludzi mówiących, że Bruce to oszust, ale te słowa nigdy nie padały od kogoś, kto z nim trenował, kto z nim walczył albo stanął z nim twarzą w twarz. Ci, którzy naprawdę go znali, nie szeptali, oni go szanowali. Nawet jeśli go nie lubili, to go się bali. Krytycy pozostawali na uboczu, rzucając kamieniami z dystansu, niezdolni, by sprawdzić swoje wątpliwości w ringu. Bruce Lee ucieleśniał coś, co wielu wprawiało w dyskomfort. Nieprzefiltrowaną prawdę. Nie potrzebował dublerów, zwolnionego tempa ani lin, by wyglądać na szybkiego czy nieziemskiego. Jego ciało, umysł i duch działały na poziomie, którego inni nie mogli ani udawać, ani osiągnąć. To czyniło go niebezpiecznym. Nie dlatego, że był agresywny, lecz dlatego, że był niepodważalny. Burzył system samym faktem swojego istnienia. Jego autentyczność była największym zagrożeniem dla tych, którzy zbudowali swoje kariery na fasadach. W świecie napędzanym przez iluzję Bruce Lee stał się uosobieniem rzeczywistości. Nie tylko wstrząsnął Hollywood, ale również samymi fundamentami sztuk walki. Podczas gdy wielu wciąż kurczowo trzymało się starożytnych dyscyplin i sztywnych form przekazywanych przez pokolenia, Lee miał odwagę je zakwestionować. Widział w tradycji nie tylko piękno, lecz także ograniczenia, zwłaszcza wtedy, gdy zamieniała się w dogmat. Z tej odwagi narodziło się coś własnego – Jeet Kune Do, droga przechwytującej pięści. To nie był jedynie styl, to była filozofia, bunt i mapa przyszłej ewolucji. Podczas gdy inne systemy sztuk walki były skrępowane formą i ceremonią, Jeet Kune Do Bruce'a Lee pozostawało płynne, responsywne i pełne życia. Lee pożyczał techniki z boksu, szermierki, judo, a nawet ulicznych bójek. Zasada była prosta. Jeśli coś działało, zostawało. Jeśli nie, bez względu na to, jak starożytne czy czcigodne było, lądowało w koszu. To heretyckie podejście wstrząsnęło tradycyjnym światem sztuk walki aż do samych fundamentów.
Puryści byli oburzeni, nazywali go aroganckim, nieuszanowującym tradycji, buntownikiem. Lecz Bruce nie zamierzał nikogo obrażać, on chciał wznieść się ponad granice i ograniczenia. Chuck Norris, jeden z nielicznych współczesnych mu mistrzów, którzy mogli stanąć z nim ramię w ramię, odegrał kluczową rolę w tym procesie ewolucji. To właśnie Norris wprowadził Lee w świat zaawansowanych wysokich kopnięć, które nie były podkreślane w jego bazowym stylu Wing Chun, preferującym walkę bliskodystansową i kopnięcia niskie. Bruce, wieczny taż gąbka, opanował te techniki w rekordowym tempie, adaptując je z przerażającą precyzją. Był to punkt zwrotny. Udowodnił on fundamentalną prawdę filozofii Lee. Wiedza nie zna hierarchii, jeśli celem jest prawda. Nie obchodziło go, skąd pochodziła technika. Liczyło się tylko, czy działała i czy mogła zakończyć walkę szybko i skutecznie. W ten sposób Jeet Kune Do nie było odrzuceniem sztuk walki, lecz ich ewolucją. Podejście Lee zapowiadało narodziny nowoczesnego MMA na długo zanim stało się ono globalnym fenomenem. Podczas gdy inni spierali się o rodowód i tradycję, Bruce budował styl dla realnego świata, adaptacyjny, instynktowny i niszczycielski. Ale ta wizjonerska filozofia nieuchronnie zderzyła się ze strażnikami zarówno Hollywood, jak i tradycyjnych sztuk walki. Lee nie tylko łamał ich zasady, on obnażał ich ograniczenia. Za kulisami Bruce Lee, mimo zdobytego szacunku, nie był obcy krytyce. Głośnej, kąśliwej, najczęściej ze strony tych, którzy nigdy nie stanęli z nim do walki. Wyśmiewano go jako gwiazdora filmowego, efektownego technika bardziej skupionego na widowisku niż na treści. Niektórzy nawet twierdzili, że jest oszustem, który układa swoje walki tak, by wyglądały imponująco, unikając realnej konfrontacji. Ironia była jednak oczywista. Żaden z tych krytyków nigdy nie miał odwagi wejść z nim do ringu. Jak Norris powiedział kiedyś wprost, ludzie, którzy krytykowali Bruce'a, to zawsze ci, którzy nigdy z nim nie walczyli. Prawdziwi wojownicy wiedzieli lepiej. Joe Louis, jeden z najgroźniejszych amerykańskich karateków full contact, trenował pod okiem Bruce'a i przypisywał mu odkrycie zupełnie nowego poziomu świadomości w podejściu do walki. Louis był już elitarnym zawodnikiem, lecz z Lee stał się chirurgicznie precyzyjny. Nauczył się rozumieć kąty, rytm i złudzenie. Walka nie polegała już tylko na mocniejszym kopnięciu czy uderzeniu, lecz na wyczuciu oddechu przeciwnika, na czytaniu ruchu z najmniejszego drgnięcia barku. Mike Stone, inny gigant w świecie rywalizacji, wyznał kiedyś, że wizja Bruce'a całkowicie odmieniła jego sposób patrzenia na sztuki walki. Lee uczył, że walka nie jest zamknięta w żadnym zestawie reguł. Nie w karate, nie w boksie, nie w jakimkolwiek pojedynczym stylu.
Wierzył, że kurczowe trzymanie się tradycji kosztem ewolucji jest śmiercią skuteczności. I to właśnie czyniło go niebezpiecznym. Nie tylko jego szybkość, nie tylko jego siła, ale przede wszystkim jego umysł. Umysł, który kwestionował sam fundament ortodoksji sztuk walki. Bruce Lee nigdy nie potrzebował potwierdzenia w trofeach czy pasach. Dowodem był jego ruch, jego precyzja, fakt, że wyszkoleni wojownicy zamierali w jego obecności. Poruszał się jak woda, lecz była to woda pod ciśnieniem, woda z celem. Niezależnie od miejsca, zaułek, małe dojo czy plan filmowy, Bruce kontrolował chwilę. Na ekranie był elektryzujący, poza ekranem niepodważalny. Krytycy mogli mówić, co chcieli, ale wojownicy wiedzieli swoje. I chociaż wielu aktorów odrzucało propozycję współpracy ze Smokiem, ci, którzy znali go osobiście, zrobiliby wszystko, by podzielić z nim ekran. Dlatego gdy Bruce Lee zaproponował Chuckowi Norrisowi rolę antagonisty w swoim filmie, Norris nie zastanawiał się ani chwili, a reszta, jak mawiają, to już historia. Dziedzictwo, które stworzyli razem w Drodze Smoka, wcale nie miało zmieniać świata. Dla Bruce'a był to projekt pasji, coś osobistego, skierowanego głównie do azjatyckiej publiczności, realizowanego w Rzymie przy skromnym budżecie. Ale los miał dla niego większe plany. Film, który miał być niszowy, stał się globalnym fenomenem. Podczas gdy inne systemy sztuk walki były związane formą i ceremonią, Jeet Kune Do Bruce'a Lee pozostawało płynne, elastyczne i pełne życia. Lee pożyczał techniki z boksu, szermierki, judo, a nawet ulicznych bijatyk. Jeśli coś działało, zostawało w arsenale, jeśli nie, bez względu na to, jak starożytne czy czcigodne było, odrzucał to bez wahania. Ta heretycka postawa wstrząsnęła fundamentami tradycyjnego świata sztuk walki. Puryści byli oburzeni, oskarżając go o brak szacunku, o łamanie zasad, o bycie buntownikiem. Ale Bruce nie chciał obrażać ich tradycji. On pragnął je przekroczyć, wznieść się ponad ograniczenia. Chuck Norris, jeden z nielicznych współczesnych mu mistrzów, zdolnych dorównać jego poziomowi, odegrał ważną rolę w tej ewolucji. To właśnie on wprowadził Bruce'a w świat zaawansowanych wysokich kopnięć, elementu nieobecnego w bazowym Wing Chun, który skupiał się na walce w bliskim dystansie i niskich kopnięciach. Bruce, jak gąbka chłonący każdą wiedzę, opanował je w ekspresowym tempie, dostosowując do własnego stylu z niemal przerażającą precyzją. To był moment przełomowy. Udowodnił, że wiedza nie ma hierarchii, jeśli celem jest prawda. Lee nie pytał, skąd pochodzi dana technika. Liczyło się tylko to, czy działa, czy potrafi zakończyć pojedynek szybko i skutecznie. Dlatego Jeet Kune Do nie było odrzuceniem sztuk walki, było ich ewolucją.
Podejście Lee przewidziało narodziny współczesnych mieszanych sztuk walki na dekady przed tym, jak stały się światowym fenomenem. Podczas gdy inni spierali się o rodowód i czystość stylu, Bruce tworzył coś dla realnego świata, styl adaptacyjny, instynktowny i niszczący. Ale ta wizjonerska filozofia nieuchronnie zderzyła się ze strażnikami Hollywood i tradycyjnych szkół sztuk walki. Nie tylko łamał ich zasady, on ujawniał ich ograniczenia. Za kulisami Bruce Lee, mimo szacunku, jaki zdobył, nie był obcy krytyce. Była głośna, gryząca i pochodziła najczęściej od tych, którzy nigdy z nim nie walczyli. Dla nich był tylko gwiazdorem filmowym, efektownym technikiem, bardziej skupionym na widowisku niż na treści. Niektórzy posuwali się nawet do twierdzenia, że był oszustem, który układał swoje walki dla efektu, unikając prawdziwej konfrontacji. Paradoks polegał jednak na tym, że żaden z tych krytyków nigdy nie odważył się wejść z nim do ringu. Norris podsumował to jednym zdaniem. Ci, którzy krytykowali Bruce'a, to zawsze byli ci, którzy nigdy z nim nie walczyli. Prawdziwi wojownicy wiedzieli lepiej. Joe Louis, jeden z najbardziej obawianych mistrzów karate full contact w Ameryce, trenował pod okiem Lee i przypisywał mu odkrycie nowego poziomu świadomości w podejściu do walki. Louis, choć już wcześniej był elitarnym zawodnikiem, dzięki Bruce'owi stał się niemal chirurgicznie precyzyjny. Nauczył się rozumieć kąty, rytm i iluzję. Walka przestała być kwestią mocniejszych ciosów, a stała się sztuką czytania oddechu przeciwnika, przewidywania ruchu z najmniejszego drgnięcia ramienia. Mike Stone, inna legenda światowych ringów, otwarcie przyznał, że wizja Bruce'a zmieniła jego całe postrzeganie sztuk walki. Lee uczył, że walka nie może być zamknięta w granicach jednej szkoły. Nie karate, nie boks, nie żaden pojedynczy styl. Wierzył, że ślepe trzymanie się tradycji kosztem rozwoju jest śmiercią skuteczności. I to czyniło go groźnym. Nie tylko jego szybkość, nie tylko jego siła, ale jego umysł. Umysł, który podważał same fundamenty ortodoksji sztuk walki. Bruce Lee nigdy nie potrzebował medali czy pasów. Dowodem był jego ruch, precyzyjny, niepodważalny. To, że wyszkoleni wojownicy zamierali w jego obecności, mówiło wszystko. Poruszał się jak woda. Tak, lecz była to woda pod ciśnieniem, woda z celem. Niezależnie od miejsca, ciemny zaułek, skromne dojo czy plan filmowy, Bruce kontrolował każdą chwilę. Na ekranie elektryzował, poza ekranem nie dawał się zakwestionować. Krytycy mogli mówić swoje, ale wojownicy wiedzieli, jak wygląda prawda. I choć wielu aktorów odrzucało współpracę ze Smokiem, ci, którzy znali go osobiście, daliby wszystko, by pojawić się z nim na ekranie.
Dlatego gdy Lee zaproponował Norrisowi rolę antagonisty w swoim filmie, ten nie wahał się ani przez moment. Reszta, jak mawiają, jest już historią. Dziedzictwo, które zbudowali razem w Drodze Smoka, początkowo nie miało zmieniać świata. Bruce traktował je jako projekt pasji, coś osobistego, skierowanego głównie do widowni azjatyckiej, zrealizowanego w Rzymie przy skromnym budżecie. Ale los napisał inny scenariusz. To, co miało być niszowym filmem, eksplodowało jako globalny fenomen. Sztuki walki mogły być jednocześnie brutalne i piękne. Za kulisami ich więź była głębsza, niż mogły pokazać filmowe kadry. Gdy Bruce Lee obsadził Chucka Norrisa, wiedział, że ten nie odmówi, w przeciwieństwie do wielu hollywoodzkich aktorów. Norris rozumiał, jak potężny, innowacyjny i silny był Lee i zachowywał się wobec tego z należytym szacunkiem. Wniósł ze sobą dekady doświadczenia w rywalizacji, mentalność mistrza i gotowość, by uczyć się z wizji filmowej Bruce'a. Ich przyjaźń, zbudowana na potu, sparingach i wspólnej filozofii, należała do nielicznych w Hollywood, które nie zostały skażone przez ego. Razem nie tylko układali choreografię walki, oni układali choreografię ruchu, choreografię idei. Droga Smoka nie była po prostu filmem, to była brama. Bruce Lee otworzył ją charyzmą i rewolucyjnymi pomysłami, a Chuck Norris pomógł ją utrzymać otwartą, niosąc dyscyplinę na zachód i inspirując pokolenia swoją stoicką siłą oraz nieustępliwym dążeniem naprzód. Ich dziedzictwo nie mierzy się wynikami w kasach kinowych ani ilością zdobytych nagród. Widać je w każdym dziecku, które po seansie zawiązało czarny pas wokół bioder. Widać je w każdym współczesnym filmie akcji, w którym walka staje się poezją zamiast chaosem. I czuć je w cichym szacunku każdego wojownika wobec tamtej chwili, gdy dwie legendy spotkały się nie jako wrogowie, ale jako równi sobie. Ostatnie słowa Chucka o Bruce'ie Lee nadeszły po dekadach milczenia, po latach, gdy świat mówił szeptem i snuł spekulacje. Teraz w wieku 85 lat Norris przerwał ciszę, a to, co powiedział, wstrząsnęło nie tylko światem sztuk walki, ale także Hollywood, historią i sercami wszystkich, którzy kiedykolwiek zastanawiali się, jak to jest stanąć obok legendy. Chcesz walczyć? Zmierzmy się. Nie było to tanie hasło reklamowe ani łatwy nagłówek. To była prawda, która tliła się pod powierzchnią przez lata. Prawda zbyt ciężka, by wypowiedzieć ją wcześniej. Aktorzy nie odmawiali współpracy z Bruce'em Lee dlatego, że był trudny, ani dlatego, że miał ego czy był arogancki. Prawdziwy powód był o wiele bardziej pokorny i jednocześnie o wiele bardziej inspirujący.
Oni po prostu nie byli w stanie dotrzymać mu kroku. Obecność Bruce'a na planie nie tylko przyciągała uwagę, ona niszczyła wszelkie iluzje. Jego umiejętności, dyscyplina i intensywność nie były na pokaz. Były prawdziwe, namacalne i onieśmielające. Stać obok Bruce'a Lee było jak stać obok ognia, pięknego, hipnotyzującego, ale niebezpiecznego, jeśli sam nie zostałeś wykuty w tym samym płomieniu. On obnażał kruchość fasady, tę prawdę, która sprawia, że ludzie drżą, nie ze strachu, lecz z uświadomienia sobie, że stoją obok czegoś, co przekracza granice zwykłego człowieczeństwa. On nie tylko grał sztuki walki, powiedział Norris. On był sztukami walki. Nie udawał. On nimi żył, oddychał nimi. I kiedy widziało się to na własne oczy, mogłeś albo wznieść się na ten poziom, albo uciec. Chuck Norris nie mówi z zazdrością, nie mówi z żalem. Mówi jako jeden z nielicznych, którzy stanęli z Bruce'em Lee twarzą w twarz i żyją, by nieść tę pamięć dalej, z szacunkiem, z jasnością, z czymś bliskim miłości. A ty? Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś tak utalentowanego, że sama jego obecność zmieniła sposób, w jaki patrzysz na siebie? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw znak, że jesteś z nami i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści.